Cześć, z tej strony ja, Filip, dzisiaj ze mną Jurek Sznurek.
Siema, siema. I tyle.
No, pewnie jeszcze z parę dni go nie będzie na serwie, ale no.
No niestety nie.
Niestety nie będzie go. Bo nie, że on gdzieś wyjechał, tylko nie ma internetu.
Mhm.
Odcinki będą codziennie. Z dwa może. Jak Jurasek, Sznurasek będzie, to jeszcze więcej odcinków będzie. Więc widzowie.
Dokładnie.
Bo na razie to jest mało. Na razie później możemy dorobić, na przykład czasami będą po 3.
No.
Nie? Wow. I tutaj sobie zrobimy właśnie takie, jeszcze takie coś. Podskoczymy, tak zrobimy. Podskoczymy, tak zrobimy. Później w dół. Tak, cyk.
Dobra.
Cyk, cyk. Trochę nierówno chyba to zrobiłem. Gdzie jest zombiak? A, już wiem. Już wiem. Jak to krzywo trochę? Nie no, idealnie. No może nie idealnie, ale trochę idealnie. Cyk. Cyk, cyk. Nie, tutaj powinno być cyk. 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 Teraz cyk. Tak jak tu. Teraz cyk. Tutaj powinno być tak. Tam powinno być tak. Tutaj powinno być tak. Tutaj powinno być tak. Wszystko gotowe. Cyk, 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 cyk. Dobra. I teraz... No dobra, na razie tego nie będzie. Na razie będzie to. Na razie będzie to. Widzę, trochę mam katar dalej. Ale no sorry, no nie da się kataru tak od razu ten. O, na razie tak może być. Na razie jest ładnie. Nie widzę nic. Dobra, już widzę. Musiałem sobie coś przesunąć.
Cyk, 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 cyk. A, dawaj szybciej. Cyk, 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 cyk. Dobra. Na razie to tak będzie. Na razie. Ale teraz byśmy zakręcili to. To zakręcił. O, bo tutaj są po trzy, no dobra. To tutaj teraz cyk, cyk, cyk. Trochę tak. Już zakręcamy. Ale to długo. Ej, widzowie. Ach, ale to później wam powiem. Nie będę teraz mówił nic. No już pewnie będziecie wiedzieli, co mi chodzi. Albo nie. Ale to lepiej, żebyście na razie nie wiedzieli, tylko później. Cyk, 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 cyk. Dobra. Tyk, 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 tyk. Trochę za dużo miejsca mamy. Ale chociaż będziemy bezpieczni. I co ta świnia chce? A ona chciała przejść. Ej, jaki tutaj mamy ten? Trzeba tutaj teraz zrobić cyk. Tutaj oświetlić to. Dobra. Na razie to fajnie wygląda. No nie, no pochodni nie. Dobra, cyk, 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 cyk. No na razie to fajnie wygląda. Cyk, cyk. Ale to będzie długo trwało. Dobra. Na razie bym zjechał jeszcze trochę tam, żeby za bardzo nie ten. Jeszcze trochę zjedziemy.
O, właśnie tak. Trochę tylko. A, no teraz będziemy budować to. Ej, trzeba zobaczyć, czy... Trzeba zobaczyć, ile jeszcze zostało. Jak tam O jacie, jakie to wielkie. Jakie to wielkie! Halo? Jurek Sznurek?
No co?
Nie wiesz, jakie to wielkie!
Co? Mury?
Dopiero... Tak! To jest ogromne!
A ty to tam robisz do krzyżu?
Co?
Ty robisz to tam do krzyżu?
Jakiego krzyża?
No tam, jak zła postać zrobiła.
Wiem, nasze krzyże tam. Widzowie wiedzą gdzie.
No.
Gościu, ja już z 20 bloków od domu nowego jestem. Nie widzowie?
Aha.
Masakra. Pojechałem. Trochę już powinniśmy zjechać na dół. Dobra. O jacie. Nie, już powinienem zjechać. Za duży teren. Dobra. O. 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 Ale tu wielkie. Nie, już skracam to. Już to skracam. Za wielkie. Bloków mi już. Co?
Aj, no te trawy długie. One przeszkadzają tu. A już się noc zrobiła. Aha. Te duże trawy. No zaraz tutaj. Dobra. Już to skracamy. Ej! Jurek Sznurek?
No.
Już jestem z 20 kratek od tych naszych krzyżów. Zabrakło mi gdzieś na to, widzowie, zużyłem z 9 staków. A nie. Aha. Aż tak daleko poleciałem. Masakra. Może nie masakra, fajnie, ale tak daleko. To tak daleko murów jeszcze nigdy nie widziałem w Minecraft. Naprawdę, muszę zjeść. Cyk, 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 cyk. Ale to będzie wielkie. Cyk, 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 cyk. Widzowie, kiedyś to było takie małe, a teraz to takie ogromne. Kripcio. Nie podoba mi się Kripcio. Muszę go zestrzelić. Mam łuk, dobra. Nie widzę go, a widzę. Dobra. Żeby uratować pieski. Dobra. Kiedyś to było takie malutkie, teraz to jest takie wielkie. Masakra. Nie wiem, co ta zła postać robi, ale robi się, no... Jakoś my się tak ulepszamy już, no tak wysoko, że już nie ma z nami szans. Żadnych. No trochę szans ma. Ej, ciekawe, co zła postać przygotowuje. Ja jestem ciekawy. Tutaj by się przydało właśnie. Trochę też oświetlenia. Aha, tutaj creeper wybuchł.
O, no, oświetlone to jest. Dalej tego nie dokończyłem. O, dlatego widzowie pozbierałem tyle węgla, tyle... No, tyle drewna, że... No, i tak nie starczy. I tak nie starczy. Na pewno nie starczy. Luzik majoniek. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Jest na razie dobrze. Oczywiście tutaj spadam ciągle. Dobra. Jeszcze tu. Tu. Dobra, na razie to jest dobrze. Na razie to jest dobrze oświetlone. Jakby nie było dobrze oświetlone, to już... No, dwa staki na razie tego. No, na razie zaraz kolejny stak pewnie pójdzie. O, ja się jak mnie przestraszył. No, chodź tu. Aha, nie trafiłem cię. No i zginę. Co jest? Nie zginąłem! Dziwne. No to cześć!